Poranek Radia TOK FM.
Dominika Wielowieyska, witam Państwa. Gościem Radia TOK FM jest Michał Rusinek, wieloletni sekretarz Wisławy Szymborskiej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No właśnie, zjechał pan z Krakowa do Warszawy.
Zleciał nawet.
Zleciał nawet, tak, zleciał. <laughs> Ale to zacznijmy po Bożemu i od początku. Co jest w testamencie Wisławy Szymborskiej?
Testament Wisławy Szymborskiej składa się, można nawet powiedzieć, z trzech części, dlatego że jest część prywatna, o której w ogóle się nie mówi, to są jakieś drobne rzeczy, które ona postanowiła porozdawać, ponieważ ona nie miała rodziny, więc w tej części prywatnej są tak naprawdę zapisy dotyczące jej przyjaciół. Potem jest część druga, która dotyczy fundacji, którą ona postanowiła założyć. Postanowiła już dosyć dawno, bo w 2004 roku. Wtedy został sporządzony zresztą ten testament. A trzecia część to już właściwie nie jest testament jako taki, tylko to jest statut fundacji, który powstał rok później też po konsultacjach z prawnikami. Właściwie główną część tego testamentu zajmuje kwestia fundacji, którą ona postanowiła powołać.
No dobrze, jakie to są sumy? Jakimi sumami fundacja będzie dysponować?
Od razu o pieniądzach pani chce ze mną rozmawiać, po prostu strasznie poważnie.
Tak.
Więc ja tego nie wiedziałem, bo ja nie miałem jakiegoś dostępu bezpośredniego do jej finansów, ale dopiero w momencie, kiedy dostałem taki glejt, że jestem wykonawcą testamentu, to mogłem zajrzeć do tego na to konto i tam jest po przeliczeniu na złotówki około 3,5 miliona złotych. Czyli około miliona, więcej ponad trochę niż milion dolarów. Co jest o tyle symboliczne, że to mniej więcej tyle wyniosła w 1996 roku Literacka Nagroda Nobla.
Czyli praktycznie Wisława Szymborska, jeśli chodzi o pieniądze pochodzące z Nagrody Nobla czy praw autorskich, no właściwie tych pieniędzy nie wydawała, jak rozumiem.
No to jest, jak to się mówi, pewne uproszczenie, dlatego że ona wówczas w 1996 roku została zwolniona z podatku przez ówczesnego ministra finansów, z podatku od tej nagrody, ale natychmiast sama się opodatkowała, ponieważ 1/3 tej nagrody od razu przekazała na cele charytatywne. Więc od razu uszczupliła znacząco tę sumę. I później także wspomagała w ciągu tych 15 lat, przez chyba kilkanaście lat wspomagała różne czasopisma literackie, niemałymi sumami. Ale można powiedzieć, że ona sama żyła oszczędnie, ponieważ nie przepadała za luksusem jakoś szczególnie.
No właśnie, nie kupowała torebek od Louis Vuitton, jak rozumiem.
Nie, chyba nawet nie bardzo wiedziała, co to jest, to coś, co pani powiedziała, imię i nazwisko.
<laughs> Panie Michale, jak to z rzeczami osobistymi poetki, co się stanie? Czy to będzie muzeum, czy...
Już mówię. Mhm.
Więc to jest jeszcze w kwestii, znaczy na takim etapie dyskusji i ciągle jeszcze do końca nie wiemy. Mówię my, ponieważ ja mam zarządzać fundacją. Fundacja jest, czy też będzie, bo jest w trakcie rejestracji, trzyosobowa i dopiero jak się zbierzemy, to wtedy będziemy podejmować takie właśnie decyzje. Ale oprócz tych rzeczy, które są w zapisach prywatnych, w testamencie, to archiwum jako takie jest, czyli archiwum literackie, to co można powiedzieć najcenniejsze, jest w naszej gestii. My musimy zdecydować, co z nim dalej zrobić. No pewnie przekażemy je albo do Biblioteki Narodowej, albo do Biblioteki Jagiellońskiej do konserwacji, opracowania i digitalizacji. Natomiast oprócz tego, tak jak pani mówi, jest mnóstwo pamiątek. O, pani Szymborska zbierała różne rzeczy, pamiątkowe rupiecie, jak ona sama pisała o tym.
Takich drobiazgów.
Jest ogromna kolekcja przedwojennych pocztówek, która też zostaje w naszej gestii, pod naszą pieczą. I na razie, jak myślę, musimy się zastanowić w ogóle, sprawdzić, co tam jest, dokonać jakiejś archiwizacji tego wstępnej, mniej lub bardziej profesjonalnej. No a potem owszem, jakieś muzeum, ale ja bym nie chciał powoływać do życia Muzeum Wisławy Szymborskiej. Pewnie ona sama też by tego nie chciała. Nie ma zresztą takiego zapisu ani w testamencie, ani w statucie. Natomiast mam nadzieję, że uda się dogadać i z Urzędem Miasta Krakowa, który jak na razie wykazuje ogromną chęć dogadywania się w tej materii, i z Ministerstwem Kultury, żeby powołać do życia coś, co już jest w planach od wielu, wielu lat tak naprawdę, mianowicie taki dom literatury, czy Muzeum Literatury w Krakowie, w obrębie którego można by było zrobić na przykład taką, nie wiem, odtworzyć jej salon, czy to miejsce, w którym, trudno powiedzieć pracownię, jak myślę o tym w kategoriach pracowni, to nie pasuje. Właściwie jej sypialnię, w której <laughs> pracowała. No ale w każdym razie można by było tam przenieść część rzeczy, tam przenieść część tego, co teraz jest eksponatem, ale też właśnie pokazać, jak to funkcjonowało u niej w mieszkaniu.
Ale musiał pan porządkować rzeczy Wisławy Szymborskiej. Czy jeszcze jakieś odkrycia niezwykłe oprócz kolekcji pocztówek?
Podejrzewam, że odkrycia jeszcze mnie czekają, ale na razie mam takie odkrycia, właściwie można powiedzieć apendyksy do testamentu. Dlatego, że gdzieś tam na Pawlaczu znalazłem taką skrzyneczkę, neseserek, o to się chyba nazywa, taki przedwojenny bardzo. I na tym była naklejona taśmą klejącą karteczka. Na karteczce ręką pani Szymborskiej napisane: proszę to oddać Bibliotece Kórnickiej. No więc jeszcze takie, można powiedzieć, z tamtej strony, z zagrobu głos jej dochodzi albo coś tam wstążeczką zwinięte i to proszę oddać temu a temu. Także to jest, można powiedzieć, dodatek do testamentu.
A oprócz tego oczywiście, przepraszam, że wchodzę w słowo, ale nie odpowiedziałem pani na pytanie. Oprócz tego są jeszcze znaleziska w archiwum literackim, które ja teraz przeglądam drżącą ręką.
To znaczy to są wiersze niepublikowane, nieznane.
No właśnie. No właśnie. Na razie z tego, co się zorientowałem, to jest taka teczka, gdzie są wiersze niepublikowane, ale największym znaleziskiem, które na mnie spadło, to znaczy autentycznie spadło, bo teczka na mnie spadła z Pawlacza, to było, to jest tomik mityczny właściwie z 1949 roku, który został zatrzymany przez cenzurę wówczas. Ten pierwszy tomik Szymborskiej. Ona się nigdy potem nie przyznawała do jego istnienia, mówiła, że on gdzieś przepadł. Tymczasem jej mąż Adam Włodek, który miał duszę archiwisty, zebrał te wiersze, rozproszone faktycznie, zarówno rękopisy, jak i maszynopisy, jak i no, niektóre z nich były publikowane w prasie ówczesnej. I w roku 70 zrobił jej prezent. Przepisał to na maszynie z takim opracowaniem bibliograficznym i napisał tam, że ten tomik istnieje tylko w dwóch egzemplarzach. Jeden jest u niego, drugi jest u niej. A ponieważ ona odziedziczyła jego po jego śmierci archiwum Adama Włodka, także oba egzemplarze są w tej chwili.
Aha, i one przeleżały tyle lat tam na Pawlaczu gdzieś w kącie.
One przeleżały. Tak, i aż spadły.
I co teraz będzie z tym?
No, musimy się zastanowić nad tym. Ja nie chcę podejmować żadnych decyzji jednoosobowo. Na razie przyjąłem taką zasadę, że albo jeżeli na jakiejś...
Fundacja podejmie ewentualnie decyzję o publikacji.
Tak. Co do publikacji, tak. Ja na razie mam taką...
A przeczytał pan to?
Tak.
I co pan sądzi?
Myślę, że to trzeba opublikować. To ma, tak, to oczywiście to są bardzo młodzieńcze rzeczy i niektóre są, no to nie jest jeszcze typowa Szymborska, ale dla dobra historii literatury to mam wrażenie, że to jest taka cegiełka, która, tak właśnie, która pasuje, którą trzeba zrobić.
Że ma... Ale jest kawałkiem układanki, tak? Mhm. A dlaczego Wisława Szymborska nie chciała tego opublikować?
Ona w ogóle miała taki stosunek do swojej młodzieńczej twórczości, do juweniliów, bo tam jeszcze są różne zabawy literackie, na przykład w gimnazjum układane wierszyki. Słynny poemat Topielec na przykład się znalazł, który gdzieś tam tylko w jakichś przekazach ustnych były o nim informacje. I ona miała taki stosunek do tego, że to jest nie, to ona jeszcze wtedy nie była w pełni ukształtowaną pisarką, poetką i to po mojej śmierci róbcie sobie co chcecie, mówiła czasami, mrożąc konwersację przy stole.
No dobrze, ale to znaczy, że dała także panu i innym swoim współpracownikom wolną rękę, jeśli chodzi o decyzję o publikacji. Znaczy nie zakazywała tego.
Tak. No to znaczy ja przyjąłem taką zasadę roboczą, bo jeszcze nie wiem, czy będę miał w ogóle podstawy, żeby ją stosować. Mianowicie, jeżeli na jakiejś teczce albo jeżeli na jakimś rękopisie czy maszynopisie będzie jej ręką dopisane nie do publikacji, to wtedy zachowamy to oczywiście i nie będzie, uszanujemy i nie będziemy tego publikować.
To tak, to uszanujecie jej.
Natomiast w tym tomiku, który Czeka na wydanie w tej chwili. Zostanie wydany pod koniec kwietnia, chyba 20 kwietnia planuje wydawnictwo A5 go wydać. Tam oprócz 13 wierszy ukończonych jeszcze prawdopodobnie zostaną zamieszczone te notatki do wierszy, których nie udało jej się skończyć, a które udało nam się odczytać. Nam, to znaczy panu Ryszardowi Krynickiemu i mnie.
Czym będzie się zajmowała fundacja? Bo tu są cele sformułowane ogólnie: propagowanie polskiej twórczości literackiej w Polsce i za granicą, propagowanie idei tolerancji i kultury dialogu w życiu publicznym.
Tak, to bardzo szerokie jest określenie. Mamy być, krótko mówiąc, przyzwoici.
No właśnie. No dobrze, a czym się będzie to przejawiać?
Ale nasza przyzwoitość oraz inne cechy będą się przejawiać przede wszystkim. Ja myślę, że najważniejsza tam jest kwestia tej nagrody literackiej, którą pani Szymborska wymyśliła. A właściwie do końca jej nie wymyśliła i z tym też mamy kłopot. Ale z drugiej strony może jakoś z tego wybrniemy rozsądnie. Mianowicie ona wymyśliła, żeby co roku przyznawać nagrodę literacką. Nie określiła, jaka ona ma być, czy ma być za debiut, czy ma być za poezję, czy za prozę. Także nie określiła, że to musi być akurat jedna nagroda literacka, więc może uda się ich stworzyć więcej. Ponieważ ten kapitał, którym my dysponujemy, ten $1 milion jest no, same odsetki od tego kapitału, a chcemy go traktować jako taki kapitał absolutnie żelazny i nie do ruszenia. Więc same odsetki pozwolą, jak sądzę, ufundować całkiem przyzwoitą nagrodę co roku. W tej chwili rozpoczynamy rozmowy z bankami, innymi instytucjami finansowymi, z którymi chcemy wejść w jakiś rodzaj partnerstwa rozsądnego.
Rozumiem, czyli trochę też to mają być negocjacje na temat tejże lokaty, oprócz wspomagania nagrody.
Tak, no bo chcielibyśmy, żeby bank był partnerem także w tej nagrodzie.
Ale czy to będzie, znaczy myśli pan o tym, że to będzie kilka nagród, na przykład poezja, proza, czy w jakim?
Ja bym chciał, żeby to była taka nagroda przyznawana w kilku kategoriach na przykład. Są takie niedowartościowane.
Na przykład?
No na przykład poezja. Nie ma poważnej nagrody na świecie, nawet nie ma poważnej nagrody poetyckiej. Musimy się zastanowić, czy ona ma mieć zakres tylko i wyłącznie polski, czy może europejski, czy może w ogóle światowy. Ja wiem, że to są takie, tak, teatr swój widzę ogromny, takie marzenia, ale no zobaczymy, co się uda zrobić.
Dlaczego nie? Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem Radia Tok FM był Michał Rusinek, wieloletni sekretarz Wisławy Szymborskiej.